Cześć, zapraszam na porcję newsów ze świata sztucznej inteligencji. Tydzień dwudziesty siódmy, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zarządzający T F I radzą: stawiaj na sztuczną inteligencję, ona może zatrzymać recesję. Bill Gates i Nvidia inwestują w Inflection A I. Wycena wynosi już cztery miliardy dolarów. Google zmienia zasady gry. Jego kwantowy superkomputer oblicza w sekundy to, co innym zajmuje lata. Sztuczna inteligencja tworzy nowe miejsca pracy i nowe, lukratywne zawody. Bitwa o A I Act. sto pięćdziesiąt firm protestuje przeciwko regulacjom Unii Europejskiej. Elon Musk ogranicza czytanie tweetów. Wszystko przez sztuczną inteligencję. G P T plus. Funkcja wyszukiwarki zawieszona, za to Code Interpreter niebawem u każdego z użytkowników. ChatGPT jest bardziej kreatywny niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkości. Czy rynek doczeka się recesji? Niezależnie od odpowiedzi warto zwrócić uwagę na trend związany ze sztuczną inteligencją, radzą zarządzający T F I. Według ekspertów rynek może nie doczekać się recesji, a inwestycje w A I mogą okazać się kluczowe dla przyszłości. Wskazują oni na rosnące zastosowanie sztucznej inteligencji w różnych sektorach, od medycyny po finanse. Uważają też, że firmy, które inwestują w A I, są bardziej odporne na zmiany koniunktury. Czy sztuczna inteligencja to nasza również finansowa przyszłość? Inflection A I, startup założony przez współtwórców LinkedIn i DeepMind, rozwija chatbota o imieniu Pi i właśnie zebrał kolejne jeden przecinek trzy miliarda dolarów w jednej z największych rund finansowania w Dolinie Krzemowej. Inflection A I, którego celem jest stworzenie największego superkomputera na świecie, ma teraz wycenę na poziomie czterech miliardów dolarów. W ramach najnowszej rundy finansowania do grona inwestorów dołączyli Bill Gates, były C E O Google'a Eric Schmidt oraz firma Nvidia. Startup planuje zbudować największy na świecie klaster obliczeniowy A I składający się z dwudziestu dwóch tysięcy chipów Nvidia. Czy Inflection A I z pomocą swojego chatbota Pi zrewolucjonizuje sposób, w jaki korzystamy z technologii w naszym codziennym życiu?
Google stworzyło przełomowy superkomputer kwantowy, wykonujący obliczenia, które innym superkomputerom zajęłyby dziesiątki lat. Ta nowa technologia, jak twierdzą jej twórcy, znacząco przewyższa możliwości istniejących klasycznych superkomputerów. Komputery kwantowe, opierające się na szczególnych stanach fizyki kwantowej, mogą stworzyć niezwykle potężne maszyny, które będą w stanie nam pomóc w wielu palących kwestiach, jak zmiany klimatu czy tworzenie nowych leków. Google, który cztery lata temu ogłosił, że osiągnął supremację kwantową, czyli zdolność do rozwiązywania problemów, których klasyczne komputery rozwiązać nie potrafią, teraz demonstruje jeszcze potężniejsze urządzenie. Nowy superkomputer kwantowy ma siedemdziesiąt kubitów, co oznacza, że jest dwieście czterdzieści jeden milionów razy szybszy niż maszyna z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mimo osiągnięcia takiego przełomu, komputery kwantowe muszą jeszcze zademonstrować swoje praktyczne funkcje. Czy jesteśmy gotowi na epokę użytkowych komputerów kwantowych? Sztuczna inteligencja nie tylko zmienia oblicze rynku pracy, ale też tworzy nowe, atrakcyjne możliwości kariery. Według analiz A I generuje nowe miejsca pracy głównie w branży marketingu, e-commerce i zakupach. Z drugiej strony tylko trzynaście procent polskich profesjonalistów obawia się negatywnego wpływu sztucznej inteligencji na ich sytuację zawodową, podczas gdy czterdzieści pięć procent spodziewa się pozytywnych zmian. A I nie jest już tylko koncepcją przyszłości. Jest tu i teraz, przekształcając rynek pracy i tworząc nowe możliwości. Czy jesteśmy gotowi na te zmiany? Czy potrafimy wykorzystać to, co oferuje nam sztuczna inteligencja? Kiedy Parlament Europejski uchwalił A I Act, mało kto przewidział, że wywoła to takie kontrowersje. Teraz sto pięćdziesiąt firm, w tym tacy giganci jak Carrefour czy Siemens, wyraża swoje obawy w liście otwartym do organów Unii Europejskiej. A I Act to ustawa mająca zrewolucjonizować świat sztucznej inteligencji, nakładając na jej twórców surowe ograniczenia. Protestujące firmy twierdzą, że A I Act jest zagrożeniem dla konkurencyjności i technologicznej suwerenności Europy. Obawiają się, że ograniczenia nałożone na rozwój A I są nieproporcjonalne do zagrożeń związanych ze sztuczną inteligencją. Zagadnienie regulacji A I w Europie otwiera wiele pytań. Czy Europa naprawdę może pozwolić sobie na to, by zostać na poboczu technologicznego postępu?
Elon Musk, właściciel Twittera, wprowadza nowe, tymczasowe limity na liczbę tweetów, które użytkownicy mogą przeczytać. Decyzja ta jest odpowiedzią na działania firm A I, które według Muska skrapowały, czyli pobierały ogromne ilości danych, wpływając na komfort rzeczywistych użytkowników. Niezweryfikowane konta będą mogły teraz zobaczyć tylko sześćset postów dziennie, a dla nowych, niezweryfikowanych kont limit wynosi trzysta postów każdego dnia. Zmiany te nastąpiły dzień po tym, jak Twitter nagle zaczął blokować dostęp dla osób, które nie są zalogowane. Musk twierdzi, że było to konieczne, ponieważ kilka setek organizacji, a może nawet więcej, skrapowało dane z Twittera bardzo agresywnie, utrudniając życie rzeczywistym użytkownikom. Czy nowe ograniczenia wprowadzane przez Muska to początek końca otwartego Twittera, jakiego znamy? OpenAI zawiesza działanie wyszukiwarki w ChatGPT plus, ponieważ okazało się, że zawiera błąd, który umożliwiał dostęp do płatnych treści bez uiszczania opłaty. Jest to z pewnością niedogodność, jednak należy podkreślić, że wtyczki przeznaczone do komunikacji z siecią, jak na przykład WebPilot, działają bez problemu. OpenAI może nieco w ramach rekompensaty udostępnia za to nową funkcjonalność Code Interpreter, która od przyszłego tygodnia będzie sukcesywnie uruchamiana u użytkowników ChatGPT plus. To narzędzie pozwoli między innymi na analizę danych, tworzenie wykresów czy edycję plików. Czy i kiedy wróci do ChatGPT wyszukiwarka i jak sprawdzi się nowe narzędzie od OpenAI? O tym wszystkim zapewne przekonamy się już niebawem. Sztuczna inteligencja ChatGPT zdobywa laury w teście kreatywnego myślenia, uzyskując lepsze rezultaty niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, wynika z badania przeprowadzonego przez naukowców z University of Montana. Badanie wykorzystało Torrance Tests of Creative Thinking T T C T, stosowany od dziesięcioleci do oceny ludzkiej kreatywności. Wyniki testów wypełnionych przez ChatGPT i studentów porównano z wynikami dwóch tysięcy siedmiuset uczestników, którzy wypełnili T T C T w dwa tysiące szesnastym roku. ChatGPT znalazł się na szczycie, klasyfikując się w górnym jednym procencie pod względem oryginalności i liczby twórczych pomysłów. Czy sztuczna inteligencja zaczyna rozumieć i naśladować ludzką kreatywność? Czy jesteśmy na progu nowej ery, w której A I nie tylko symuluje, ale i przewyższa ludzkie zdolności twórcze? Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!